O. Mm. Niedługo studia. <laughs> Niedługo studia. Jak się z tym czuję? Bardzo źle. Znaczy, nie bardzo źle, tylko jestem zestresowana bardzo, bo jednak zaczynam jakby drugi rok, przedostatni rok, mimo że dopiero zaczęłam, tak się czuję, że dopiero zaczęłam te studia, a się czuję, jakbym już je kończyła. Będę miała już specjalizację, na którą bardzo czekałam, bo jednak jest to fotografia, coś związane z tym, ale jednak ja nie wiem, czy ja się cieszę, bo jak widziałam te przedmioty, to tak nie za bardzo. Znaczy, niektóre są okej, ale niektóre nadal mi nie pasują. Plus boję się, że po prostu stwierdzę, że jednak to nie dla mnie. Albo że moja kreatywność nie będzie na tyle wystarczająca, ile oni, ch-, znaczy ci wykładowcy i ci wszyscy chcą, żebym jej miała. Nie wiem, czy to zdanie miało sens. Jakby ja uważam, że to normalne, że nie wiem, co chcę robić w życiu, mając dziewiętnaście lat. Prawie dwadzieścia, ale dziewiętnaście nadal. Yy, że to normalne i że nawet jak mi się nie spodoba, nawet jak skończę te studia, to mogę robić coś innego. Gdzie skończę, nie wiem. Czas pokaże, więc Chciałam jeszcze powiedzieć. Yy, chciałam... <laughs> Muszę się trzymać wieszaka, bo, bo nie ustaję. Dobra. Yy, ała, nie no, muszę usiąść. <laughs> Mega mnie widać. Dobra. E, chciałam jeszcze ogólnie wspomnieć o mojej pracy, bo mimo że tak bardzo nienawidzę gastronomii i tego wszystkiego, to wracam tam cały czas. Jakby każdy mój sezon był związany z, z jedzeniem, z ludźmi, <laughs> ale czuję, że w końcu znalazłam taką pracę, gdzie się dobrze czuję, mimo, mimo jakby tego, że to jest gastronomia. Bo ludzie tam są po prostu tacy rodzinni, tam jest mega rodzinnie i teraz jest dwudziesty szósty, dwudziestego piątego września. Teraz czuję, że jest ten etap, który chciałam, żeby był na początku maja, jak się zgłosiłam tam. Już powiedzmy się poznałam ze wszystkimi tam i jest tak, <sighs> nie wiem jak to powiedzieć, po prostu się przyzwyczailiśmy do siebie i jakby to jest mega fajne i po prostu muszę to zapamiętać, jak kiedyś będę wybierać inną pracę, <laughs> że to był dobry strzał. Dobrze sobie poradziłaś, wybierając tą pracę, Natalia. Mega dobrze. E, więc musiałam po prostu sobie pogratulować. Dziękuję. A, i mam nowego pieska. <laughs> Znaczy moja siostra, ale to jest nasz wspólny.